Dobra, jestem z powrotem. Się wpakowałem. Wybaczcie drobną przerwę, drobną ścinkę. Byłem głodny, musiałem zjeść Twixa. Posterunek w jaskini. Swoją drogą zauważyłem, że kręcę na razie dopiero pół godziny. Czyli, że dosyć nie taki długi jest ten dodatek. Mam nadzieję. Uwaga. Że co? No i nie trafił. Uuu. Zauważył mnie. No i nie miał czego zauważyć. No i dostał serię. Ja chcę was... O! No to może być ciekawe. Ale nie mam aż tyle ani ogniw fuzyjnych. Szkoda. Prawie bym przegapił. Niestety. Ten karabin. Ukrycie. Niestety pozycja płatnego mordercy cichego tutaj średnio działa. Ale działa. Ciekawe, czemu aż tutaj tak średnio idzie. Talenty jak tam? No 90 broń lekką. Zjechał i się rozpłynął. Ajajajajajajaj. Baza. Lubię takie pomieszczenia w stylu całkiem zmyślnie zrobionych baz. Ale tylko jeśli są oświetlone. Jeśli są nieoświetlone, ni cholery ich nie lubię. Sierżant Montgomery! No, weź się spiernicz stąd.
God damn, this place is swarming with Reds. I almost didn't make it.
Działa na nas czekają.
Roger that. So, what's the situation?
Roger that.
We clear to blow the hell out of this place?
Masz trochę amunicji?
Yeah, I can spare a few rounds.
No to lecimy.
I got your six.
No i super, drzwi się same roztworzyły. Góry w Anchorage.
Whoa. Watch your step near those ledges. That is a hell of a long fall.
Cholernie długa. Long as hell.
Eyes on. We got company up ahead.
We get company. Bad company. Jest, jeden.
Over there! Over there! Get 'em!
Brać ich!
Plenty more where this came from. That'll teach you to mess with us.
No i na Rambo tutaj nie będę skakał, bo jeszcze się spierniczę w przepaść. No. Jeszcze gdzieś są?
Wake up! Old Benji's got something. Got a present.
Gdzie on jeszcze strzela ten? A, tu jest! O ty kurde. On zawsze trafi. No ja nigdy nie trafię z takiej odległości. No. Zdechł. Czyli co, znowu po rurze? A no znowu. Swoją drogą, czy nie było przed czasem w Falloutie pomnika poległych w Anchorage? Było. Dziwne. O, apteczka. Ale dozownika amunicji nie ma. Szkoda. CB Radio. Jak zwykle nie działa. Łe, proste. Sierżant Montgomery. O, komputer. Założono podanie przy działaniu zwiadu z szacunkiem. Nie rozumiem. Jeden z 10 raportów wywiadu. Holotaśma bombardowania. Błędy podczas dekodowania. Ciekawe, co dają te 10 tych walizek. 10 raportów wywiadu. Pewnie znowu jakieś znajdźki. Kolejne. Oj! Już myślałem, że spadnę. Dobra, przynajmniej nie zleciałem.
Aha, holotaśma miałem sprawdzić. Notatki.
Audio log begin. This is Captain Zachary Lloyd, United States Army, Anchorage, Alaska Security Detachment. We are approximately 2 hours into the Chinese assault on this outpost. We are being shelled non-stop, indiscriminately. The entire base is under bombardment from the Chinese ships, and they don't care who they hit. All accounts indicate they've actually killed more of their own men than ours. They just do not seem to care about their own troops at all. At this rate, the entire mountain will be a graveyard in less than an hour, and then the Chinese will just move in and set up shop. God help us. God help America.
Może to pomoże Ameryce, co? Nie wiedziałem, że nawet będzie przetłumaczenie, jeżeli wyłączę Pip-Boya. Tak więc...
If I get just one more day without seeing another catwalk, I'll die a happy man.
No. To co on powiedział? Umrę szczęśliwy, jeśli nie będę widział kolejnej kładki przez miesiąc. No. Nie miał szans tego przeżyć. Ui! Głowa se poleciała.
Benji's got some.
Cały zleciał. I znowu trzeba się skradać. Można było zainwestować więcej, ale co tam. Nikt by nas nie zauważył wtedy. No i zauważyli. No i szlak. No ale też żem.
Over there! Yeah.
Gincie.
Tommy!
Macie prezent komuchu. No cóż. Zawsze były konflikty pomiędzy Anglią a Chinami. Szczególnie podczas bitwy w Anchorage. Na Rambo! O. Za długo trwała ta stop klatka. Drugi. Zaraz będę miał kolejny poziom. Giń! O, wow. Dobra, to były losowe strzały. Ale ważne, że trafiły. Jakaś teczka będzie tutaj? Dozownik amunicji. Ogniwa termojądrowe. Tak. Granaty, miny. No bardzo fajnie. Tylko po cholerę tutaj akurat to. Skoro dobrze wiemy, że ja <laughs> nie umiem używać granatów. No. Gdzie w korpus? Chyba nie.
Uwaga. I ukryłem się już. Ukrycie. Nieźle. Coś tutaj ciekawego będzie? Mam nadzieję, że tak. Nie lubię wstrzymywać oddechu. Nie wiem, co to ma akurat wspólnego. O, powiewa flaga.
Here's a little something.
Rambo! To nie było zbyt mądre, ale dobra. Fuck! Fuck no, fuck no, fuck no, fuck no! Gincie! Nie spodziewali się hiszpańskiej inkwizycji.
I'm on this one.
No, drugi bunkier. Chińska jednostka typu Inferno? Ojej. Fuck! Nie ma tak dobrze. Nogami do góry się położył. I system sterowania wieżyczkami trzeba będzie rozwalić. No dobra, witamy w terminalu RobCo Industries. Jak to dobrze znowu pohakować. Przynajmniej w Falloutie. W świecie Falloutowym. Dobra, nie chce mi się tego czytać. Zaczynamy znowu od szukania, co? Jest jedno. Nie wypał usunięty. Renovated. Scattered. Jest, weszło. Patrzę, ile jeszcze mam czasu? Jeszcze mam chwilkę. Logowanie admina, hasło scattered. Praktycznie zaraz poziom 13 mi się uda wbić. Dezaktywuj.
Hostiles vaporized.
O, bardzo dobrze. Nie będę inwestował w broń lekką, tylko w skradanie się i głównie w broń energetyczną, którą mam na bardzo słabym poziomie. Co teraz mamy? Jakieś ciekawe? Życiodajna moc, szybki metabolizm, kanibal, ekspert z robotyki, szokun, finezja. Nie, może intensywny trening jako tym razem w zręczność. No dobra. Wbijamy do środka. Stanowisko chińskiej artylerii. Kawa.
Nikt się nie dowiedział, co go spotkało w pracy. A no, sporo punktów zręczności się przydaje.
Don't let one of those commies get away. Over there!
No.
Over there!
Ale jednak nas zauważyli.
Target spot. Engage.
Już nawet nie warto z nich sprawdzać, czy coś z nich zostało, bo z nich nic nie zostaje.
I'm gonna push you bastards right back to the ground.
Da, wyprzemy. On się trzyma z tyłu, a ja lecę do przodu. Co nie jest zbyt mądre, jak już mówię. Tajemniczy nieznajomy. Mógłby mi pomóc z tą resztą. Ale nie. Po co jak tak idiotycznie lecę do przodu cały czas? Aż się przypomina gra w Mortyra. Szczególnie jedna taka misja w górach. Dobra. Oj. Coś czuję, że będę tutaj błądził znowu po tych korytarzach. Mimo iż błądzić kompletnie nie lubię. Tadam, tadam. No. Tyle było z naszego kolejnego przeciwnika. Tam pierwszego. O! Snajperski. Zarobiście. I zapas amunicji uzupełniłem sobie. Dobra. Gdzie teraz kolejny mam iść? Nie. Aha! Nie, tu nie. No, drzwi, przez które się nie da przejść. Szkoda. To dzięki. Swoją drogą system zaznaczania ciekawych przedmiotów czerwonym kolorem już gdzieś chyba był widziany. W Mirror's Edge. Jeśli ktoś grał, wie, o czym mówię. Świetna gra. Można powiedzieć taki przełomowy system kierowania postacią. No. Może niby taki trochę taki... Kurde, jakby to wyrazić? System parkouru w świecie troszkę psychodelicznym.
Holy shit. There. See him down there? That's their damn Chimera tanks. Don't worry, they're well out of range.
Oj. Chimery, co? Znając życie, to pod koniec tego rozdziału przyjdzie nam się zmierzyć z tymi chimerami. Z tymi cholernie niebezpiecznymi. Dobra.
Yeah.
What? Ja sobie idę, kradnę im amunicję, a oni stoją koło mnie.
No tak.
For you, commie! 要敌人，杀了他们！
Ile ich tu się nagle zrobiło? Pusta mawkówka, co? Matornen Rambo Sinera. Gdzie on zniknął?
Don't mess.
Dobra, ryśkać to. Lecimy dalej. Pocisk, pocisk. Miny, miny, miny. I ogniwa fuzyjne przede wszystkim. Bardzo łatwe. No to bardzo łatwe. No to bardzo ładnie. Dane wywiadowcze. Tak jest. Dobra, nie chcę mi się tego czytać, bo to mało wnosi. Mało wnoszą takie notatki. Ej, przedwojenne książki tutaj są wszędzie. Czemu ja nie mogę ich sobie wziąć? Przydałby mi się bardzo. Przecież w końcu za każdą jest 100 kapsli.
I'm gonna push you bastards right back to the Great Wall if I have to.
Powtarzasz się. Wow.
Problem.
No, sporo ich tutaj jest. Powoli przemy do przodu. Tam mamy tam zapas zdrowia niedaleko.
Plenty more where this came from.
Tak więc zaraz się będzie można uleczyć.
Come on. Is that all you got?
Byleby tylko nie zginąć przypadkiem. Coś mi przypomina ten dozownik zdrowia. Tylko co? Dobra. Mniejsza o to. Nie o tym trzeba gadać, tylko o tym, co tutaj się stanie. W ogóle nie ogarniam tego dodatku.
Looks like the commies are getting low on ammo for the big guns.
Uj.
Maybe we didn't even need to come up here.
Uj. Gdzie żeś tutaj wbił?
Red bastards.
Nagle się pojawiają i znikają. Albo po prostu ja biegnę koło nich i ich nie zauważam. O, tu jest jeden. No i bardzo ładnie.
Nie, tutaj nie ma ich. Gdzieś to jeszcze był jeden koło mnie. O kurde. Dammit. Klękamy dopiero. Najpierw kucnijmy, dopiero potem ich rozwalmy. Bo to zawsze jest większa szansa na trafienie. Co dosyć dobrze widać. Padają jak muchy. Nawet gorzej. Jak chińskie muchy. Że taki sobie zrobię żarcik rasistowski. Nie, rasizm jest jednak nie jest czymś. Tak mi się znudziło gadanie, strzelanie do chińskich żołnierzy, że zacząłem gadać o rasizmie. Nie będę się wypowiadał na tematy, o których mam mniejsze pojęcie niż większość osób. Tak więc